No to jedziemy na żywca. Witam wszystkich. Dzisiaj pierwszy test akumulatorów, tych tutaj litowo-jonowych od Litime'a. Jedziemy na Rudawkę. Mamy jakieś, nie wiem, 18 km, nie? W jedną stronę. Czyli tam z powrotem zobaczymy, wyjdzie nam może około 40, może tam gdzieś pojedziemy. Mamy nadzieję zrobić 40 km na tych akumulatorach dzisiaj, ale to zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Co, zaraz zmierzymy jeszcze napięcie, jakie jest teraz przed wyjazdem i będziemy jechać, dopóki nie odetnie, nie? Bierzemy tutaj jeszcze dwa AGM-y na obciążenie i w razie czego na rezerwę, żeby nam nie brakło prądu. No i nic, siadamy, jedziemy, a resztę będziemy jeszcze z drogi nagrywać tam po paru kilometrach. Jedziemy, trasa dosyć wymagająca, bo mamy trochę górek tam, także będzie można sprawdzić, jakie będzie zużycie. Dobra, przyczepki nie bierzemy dzisiaj, bo przyczepka stoi tam, bo za przyczepkę będą robić akumulatory, a żeby nie było za dużego ciężaru dodatkowego, to jedziemy z samymi akumulatorami, bo się trochę boję o silnik, żeby się nie spalił albo coś tam się z nim nie stało. Dobra, to tyle. Ładujemy akumulatory, mierzymy napięcie i jedziemy. Resztę po drodze. Teraz mierzymy tylko napięcie przy wyjeździe, jakie jest. Ja muszę włożyć głowę, czy gdzie to było tak? Kurczę, niedokładnie, ale dobra. Jest, 26,69. One miały przedwczoraj zrobione 3 km, także mogło coś spaść. Dobra, jedziemy, zobaczymy, ile zrobimy. Do odcięcia i będziemy mierzyć wtedy napięcie. Ale przypuszczam, że sterownik w wózku obetnie szybciej niż BMS w akumulatorach, także przy 21 V, ale zobaczymy. Dobra. To na razie tyle, do potem. A, proszę. Nie no, widzę, ale nie widać góry.
Trzeba było sobie włączyć nagrywanie w telefonie, nagle ty powoli, to on tam pierdoli.
A, to nie.
Skórki mi zaraz pod... O, ambona po lewej.
Dobra, mamy jakiś 10 kilometr będzie, nie?
Ile? 10?
10? Nie wiem, ja nagrywam teraz. <laughs> Chciałem powiedzieć, no dobra, 10 kilometr, a jeszcze dojedziemy kawałek, zobaczymy, czy spadł jakiś prąd na baterii, czy nie. Także tam się zatrzymamy gdzieś na górze. Chcieliśmy tu na taki punkt widokowy dojechać, ale chyba nie dojedziemy tam, bo dziury. Jechaliśmy od domu, nie wiem, 10 kilometrów. Wskaźnik naładowania baterii no nie drgnął na razie. Prądu nie będę mierzył na, nie prądu, tylko napięcie na akumulatorach, bo No bo nie chce mi się kabli wyciągać, no ale no nie pokazało nic, także nie spadło. Co, jedziemy dalej, także jeszcze mamy 8 km, także zobaczymy, czy coś pokaże. Tam najwyżej na Rudawce zmierzymy, no jakie jest napięcie na akumulatorach, a w tej chwili to chyba wszystko. Na razie sprawują się dobrze. Litime od Tomka. <laughs> Testujemy dalej, zobaczymy. Oby się sprawdziły. Może się okaże, że ja zrobię na nich 50 km dziennie. Może tak być. Aha, jeszcze powiem, tu jechaliśmy po taką długą górę, pewnie z 2 km, nie? Z 2 km pewno było i dosyć stroma, także przy pełnym gazie to tam amperaż z akumulatorów dochodził do 60 amper. No ale jak zmniejszyłem mu tam gaz o połowę, no to tak się trzymał w granicach 40-30, także nieźle. No ale mówię, no porządna góra jest, taka kawał góry było, także jest dobrze na razie. Wszystko działa, nic się nie zepsuło, nic się nie zapaliło, bośmy gaśnicy nie brali, także wóz techniczny na razie nie był potrzebny. <laughs> Dobra, do usłyszenia później. Na razie, cześć. Mamy teraz napięcie, jakie jest po 20 km na akumulatorze. Także Michał tutaj zbliżenie i patrzymy. Ile tam jest? 26, 47, tak?
Mhm.
Nie widzę. No, 47. Także 41, no dobra, 40 jest.
41.
26, 40. Jak żeśmy wyjeżdżali, było 26, 60. No to także na razie to tak wygląda. Pobory prądu są zadowalające tam do 20 amper. Także dobra, na razie kończymy. Zobaczymy, czy jeszcze coś, czy nagramy jeszcze coś po drodze, czy nie. Także wszystko się ukaże. O, jeszcze fajna okolica, jesteśmy na Rudawce Rymanowskiej. Tam Michał dogra trochę skałami. Dobra, to kończymy, na razie. Dobra, wyjechaliśmy na Rudawkę. Mamy dokładnie 20 km zrobione. Na wyświetlaczu pokazuje dalej full. Za chwilę akumulatory zimne. Te akumulatory. Litime. Jeszcze raz powiem od Tomka, nie wiem skąd on to ma. Nie interesuje mnie to. I dobra, pobierzemy jeszcze napięcie. Jak żeśmy wyjeżdżali 26, 60, no 6, można powiedzieć 60, nie? No i teraz zmierzymy za chwilę i zobaczymy, ile jest. No ale przypuszczam, że będzie trzymać tyle samo, bo pewno litówka trzyma do końca tam mniej więcej to samo napięcie. No ale zaraz się okaże. 20 km zrobione, wszystko jest. Będziemy wracać za chwilę. Dobra, bierzemy i łączymy się za chwilę.